Cześć! Witam Was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony. Melkowski i witam Was w moim następnym skład bilderze. Tym razem zajmiemy się Ligą Ligue One, Bardzo popularna liga, jedna z najpopularniejszych na świecie. Bodajże gra tam wielki, po prostu nieprzewidywalny Zlatan Ibrahimowicz, który po prostu kosi wszystkich swoimi zagraniami, swoją po prostu śmiałością i umiejętnościami przede wszystkim, bo przecież na tym polega gra w piłkę. Dobrze, możemy zacząć. Wszystko wam pokażę w notatniku. Pokażę wam, ile kosztował mnie, kosztował mnie ten skład, poszczególni zawodnicy w sumie i tak dalej, i tak dalej. Dobrze, zaczniemy, może, od bramki. Na bramce Mandanda. Mandanda, który naprawdę gra niesamowicie, naprawdę jest tak świetny. Tutaj pokazane jest 82 refleksu. Ale co on wyprawia na tej bramce, to jest po prostu niesamowita, jest naprawdę bardzo tani. Wszystkie ceny na końcu odcinka, tak jak mówiłem, jest niesamowity, jest tak dobry, że jest po prostu brak mi słów. Grałem w również. Zapowiada się, najbliższe mam plany zrobić ogólnie, tak dopowiadając, marginesem mówiąc, mam zamiar już niedługo, bo jeden z widzów napisał w komentarzu poprzedni skład w liderze. Nie poprzednio, czy to poprzednim, czy jeszcze wcześniejszym. Czy zrobiłbym jakiś skład? Oczywiście zrobię. Czekam tylko na wiadomość, jaki to ma być skład, do ilu pieniędzy i ogólnie jakieś szczegóły. Ale dobrze, teraz przejdźmy do składu. Mandanda bardzo pozytywnie, no. Chyba jeden z najlepszych zawodników w tym klubie, w którym grałem i się naprawdę, naprawdę dobrze. Dobrze, przejdźmy do lewego obrońcy. Na lewej obrońcu jest DIN. Chyba tak to się mówi, DIN. Tak, to, tak, yy, tak że on yy, może są dwie wersje? No nie wiem, miesza z tym. Yy, DIN Naprawdę fajnie, jest 73 fizyki, który pozwala mi na szersze, jakby granie tym zawodnikiem, bo naprawdę pozytywnie gra, fajnie gra. I w porządku. Yy, na końcu jeszcze Wam podam takie informacje ogólnie mojego sprzętu. Yy, w którym będzie wszystko powiedziane, co mam zamiar zrobić w przyszłości, i tak dalej, niedalekiej przyszłości. A więc, co od nie mogę powiedzieć? No, mogę powiedzieć, że jedynie jest dosyć szybki. Jak na 80 to jest dosyć szybki. Pozwala mi to naprawdę na fajne manewry. Jak widzicie, high medium, czyli tak jak lubię, włącza się do akcji, ale również gra w obronie też niska cena, jak zresztą z każdego z tych zawodników oprócz jednego napastnika, który przekracza kwotę tysiąca, ale to zobaczycie oczywiście. Yy, możemy przejść tutaj do dwóch środkowych masów, które mają tak ciężko nazwisko, ciężkie nazwisko, że jest po prostu. Hmm, z mi się przeto To jest jeden z łatwiejszych: yy, Abdu. Yy, o, jest: abnu Noir, czy coś takiego. Abnunwar, coś w tym stylu. Ale naprawdę gra po prostu mega. No po prostu ciachał wszystkie akcje, wszystko jak leci, ciął miłosiernie. Zobaczcie na jego pace, bo to jest aż 72 pace'a przy 86 fizyce i 80 defensywnie, trochę mało tej defensywy, ale naprawdę nadrabia fizyką i szybkością. To jest naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Jeden, jedyne co do niego mam zastrzeżenia, to to, że ma high, high. I praktycznie co mecz muszę mu dawać kondycję, bo już ma 80 i trochę nawet mniej czasami. To mnie bardzo denerwuje, ale dobrze, że jest to pracowitość w obronie wysoka, ale to, że jest pracowitość w napadzie wysoka, to już trochę tak średnio, prawda? Chyba nikt nie lubi, jak mu obrońca zbyt mocno ucieka do, do przodu, a potem musi wracać na spidzie i z niepokojeniem, czy zdąży, tak? Dobrze. Tyle o nim. Jedna wada, bardzo dużo zalet. Także przejdźmy do. Następnego yy, obrońcy. To jest, on, to jest, pisze się. D-I-O. O, już coś przekręciłem, chwileczkę. Yy, D-I-O. O, jest. Już nawet ma informa musicie zobaczyć, na no, co ma informa yy, Ponoć diobody. Tak to się mówi. Tak mi, no nie wiem, nie wiem. Ale też świetne statystyki, jak jest dosyć tani. Tylko ma bardzo mały dribbling, który naprawdę uniemożliwia mi. Jest to takie drewno. Niektórzy z mówią, że jest drewno, że jest takie sztywny. To jest jedno z takich drewien, mimo 76 PSA i 84 fizyki, bo fizyka akurat jest bardzo w porządku, to no jednak. No nie, no nie, to zasztywny. I to, że jeszcze ma, H, medium, medium, no to też dobrze w napadzie, że ma medium, ale słabo, że ma w obronie trochę medium, prawda? Jak na środkowego obrońcę. To jednak chodzi o to, żeby zabezpieczyć te tyły, te boki, niech się włączają w te napady, ten napad, a niech ci środkowie obrońcy po prostu zostają, tak? Yy, ogólnie myślałem, że będzie mi się nim lepiej grał, dlatego dałem go do składu. Yy, prezentuję wam taki skład, jaki już grałem. To jest kod dzisiejszy, świeży. Przed chwilą grałem, więc jeszcze na świeżo właśnie skończyłem grać. No, mieszane uczucia mam co, to, co do, do, y, co do y, Diobody. Mm, mm, o, chwileczkę, chyba zgubimy tego zawodnika. No, zaraz wracam. Okej, okay, już jestem. Nazywał się no Aurier. Proszę bardzo, następny zawodnik w spezrze. Już mam dwóch zawodników w spezrze. I to jest po prostu bestia. No, niesłychana bestia, nie dość, że ma high high, czyli bardzo mocno pracuje w napadzie, jak i w obronie. To ma 83 Pej'sa, 82 fizyki, 76 defa. T ten defensywna trochę mniejsza, ale jak na schibowego oblące w porządku. Yy, no, jest to jest też nowy nabytek w I gra mi się nim po prostu niesamowicie. Chyba najlepiej się nim grało i dwoma napastnikami który za, na zada moment przedstawię. Grałem się się po prostu niesamowicie, naprawdę super, ale muszę trochę się streszczać, bo widzę, że się chyba nie wyrobię. Yy, żadnych minus nie ma, naprawdę nie ma żadnych, pracuje tu i tu, świetna zwinność, bardzo fajnie mi się nim grało. Dobrze, na CDM, yy, Gonalos, tak to się chyba pisze, tak jest, Olympique Lyon, Francuz. Yy, cóż mogą o powiedzieć, bez szału, yy, fajna fizyka i wygrywa te główki. Wygrał, oj, sprzęt, okej, okay, dobrze. Wygrywa główki, fajna defensywna, też podanie trochę mogło być lepsze, żeby wyprowadzać jednak te akcje, ale myślę, że w porządku. 67 pace'a, w porządku. Mam minimum w napadzie, czyli nie idzie, nie ucieka mi tak mocno w napadzie, ale pracuję w obronie, bo żeby w napadzie pracować, to ma ofensywny pomocnik, tak mi się jednak daje. Dobrze. Przejdźmy więc do lewego pomocnika, a tutaj, Ayo który jest Taki neutralny, bym powiedział. Ma high medium, czyli całkiem w porządku. Work ratey. Dziemie zgranie to też oczywiście wszyscy mają. Fajne zgranie. Co tutaj mnie niepokoi? Niepokoi mnie to, że ma trochę słabe, ten. Słabe strzały, czyli shooting i podanie, podanie trochę słabsze. nie pamiętam, ile on ma gwiazdek, No, ma 3-3, tak? Ma 1,76, czyli całkiem w porządku, mi się wydaje. Dosyć zwinny, to mi się w niej podoba. I ciągnął ten zespół do przodu, hmm, razem z tą całą ofensywą, mi się wydaje. Dobrze, przejdźmy do prawego pomocnika. A tutaj, y, polski akcent, czyli Grosicki. Proszę bardzo. Y, Grosicki, ostatnio w Turbo Kozaku go widziałem. No, popisał się, dosyć sporo punktów zbierał, ale teraz nie o tym. Y, Grosicki, 86, 89, przez 76 które słabsze jest słabsza defensywa, przepraszam. połączy mi się trochę język. Defensywa i fizyka podania też trochę słabsze, ale wystarczające. Jednak AU ma trochę lepsze, ale to nic strzały też ma w porządku, fajnie się nim schodziło tak na lewo nogę i, i, i strzelało tą, tą piłkę, tak on jest chyba prawonożny, ale mimo wszystko fajnie im się im gra. Fajnie się im gra naprawdę polecam, bo bo no, no, fajnie się ingra gra i jest w porządku. Porządny, dobrze mnie zaskakuje, zaskoczy mnie. Myślałem, że naprawdę że będzie mi się nie grało trochę słabiej. Tutaj następny zawodnik z PSG. Ferratti Verratti. Marco Verratti, o ile dobrze pamiętam, który ma świetny dribbling. I to mnie skłoniło do kupna właśnie tego zawodnika, bo chyba nie ma zbyt tanich, dużo tanich zawodników z Liguan, Liguan, yy, który na no SPO, który naprawdę by wyrabiali. Verati wyrabiał, naprawdę wyrabiał. 70 paisa, trochę słabsza fizyka, ale 84 blingu i 80 podań naprawdę tutaj robi różnicę. Jedyne co w nim, nie w nim bardzo denerwuje, to jest shooting. Strzały, które są po prostu, no, bardzo, bardzo słabe, naprawdę, yy, no, myślałem, że jednak Verati, który na on jest chyba na bardziej defensywnie gra w PS, ale tutaj u mnie grał jakoś PO i mimo tych strzałów yy, sprawdzał się. Dobrze. I tutaj rdzeń tego całego, tego całego zespołu, tych, tego składu, tak, to ciągnęli ten skład cały. Yy, naprawdę super. Polecam ich. W pierwszym to jest CISE, srebrny zawodnik, który ma bardzo fajne statystyki. Ma on 80 PEJSA, 69 strzałów, trochę mniej, yy, trochę mniej tego, ale ma 75 fizyki i 80 Face, 84 strzałów, czyli mi się wydaje, że całkiem w porządku. Yy, z tego, co pamiętam, to jest dosyć wysoki, no nie tak wysoki, ale fizyka ma w porządku. Yy, I co mogę nie powiedzieć? No na 10 meczy strzelił mi 3 bramki, nie zaliczał ani na asysty, ale mi się wydaje, że jest nie najgorzej, jak na sterownego zawodnika. Dosyć taniego. Muszę powiedzieć, że muszę, mówi Wam, że to są tanie składy. Dobrze, tutaj następna nazwa, która jest ciężka do wymówienia, ale zawodnik bardzo, bardzo, ale to bardzo dobry. To jest chyba Toulouse, chyba Toulouse, tak mi się wydaje. Nie, nie jestem pewien, chyba nie jest Toulouse, ale mniejsza jest, więc zostawmy klub mówimy o zawodniku. Zawodnik bardzo dobry, ma 86 fejsa, ma, 86 ma 76 fizyki i 79 driblingu, przy czym 74 strzały Dribli podania i defensywna, nieważne przy napastniku. Jednak to pomocnicy i ofensywny pomocnik szczególnie powinien mieć te podania. Brightweight. Brightweight naprawdę pozytywnie, super, super, strzelił bodajże 8 bramek i 3 asystował w 10 meczach co, dało mi, no, dosyć dużo meczów wygrałem, bo wygrałem tym składem 8 meczy, trzy remisy, dwa remisy, przepraszam, a jednej porażki, czyli wydaje mi się, że jest w porządku, jest takie fajnie. I tak się prezentuje ten skład, no, bo nic tutaj więcej o nim nie mogę powiedzieć, bo mimo tego, że jest szybki, jest dosyć silny, nie za nie tak, nie tak jak, tak właśnie, Gonalons, czy, czy Abduenor, ale naprawdę jest w porządku. Grałem się nim dosyć dobrze, jak na jego, jego jakby możliwości. i To, że jest, się rozwija dopiero z wynikiem rozwijającym, to jest bardzo dobrze. A więc przejdźmy do tego, co mówiłem na początku, czyli to, o co chodzi z tym sprzętem. Chodzi o to, że zamierzam sobie kupić yy, PlayStation 4. Xbox One mam. Mówiłem, że mam Xbox 360, ale Xbox One też mam. Mam Xbox 360, mam Xbox One i myślę nad kupnem PlayStation 4, żeby jednak móc wam prezentować te składy, żebym wiedział, co mówię bardziej, no też na platformę PlayStation, bo wiem, że większość, chyba tak mi się wydaje, że większość osób gra na PlayStation. Ale co? Zamierzam sobie kupić. Nie jest to takie drogie, także chyba dam radę. I. i no, tutaj wam w międzyczasie otworzę już te ceny, tutaj macie z boku, ładnie wam przygotowałem. W sumie każdy zawodnik, tutaj wypisany. I teraz pytanie do Was. Czy chcecie, abym kupił i też prezentował na te, na PS4, czy raczej zostać na tym Xboxie i Xboxie One? Bo to wszystko zależy od Was, dla mnie to nie ma problemu. Zgadzam się z Statem i ugadam całą sprawę. Będzie mi się zdaje, że, że w porządku. Mój tata to spokój, widziałem jak naprawdę dobre kontakty i da się załatwić. A więc ja będę kończył już ten odcinek. Przepraszam, drobna przerwa, usterki techniczne, ale już naprawione. Będę kończył już ten odcinek, tak jak mówiłem. chcę się jeszcze z Wami normalnie, prawilnie pożegnać. A więc żegnam się z Wami. Do zobaczenia w asety SquadBliderze. To będzie już raczej squad Builder z tego pana lub pani który nie wiem, nie wiem, nie pamiętam Niku, ona powiem wam na następnym odcinku yy, który poprosił mnie o stworzenie tego składu a ja oczywiście yy, zgodziłem się jeżeli macie jakieś yy, prośby do mnie co do składów lub zawodników żeby przetestować jakiegoś zawodnika i nie ma sprawy walcie do mnie prosto yy, pod, kom, w komentarzach albo na pw lub tu i tu, wasz wybór yy, yy, więc to będzie koniec no ja się z wami żegnam wszystko co chciałem wam powiedzieć powiedziałem i, no i co, cześć, piona!